Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do recenzji, wydaje mi się, bardzo ciekawego routera. Jest to router marki T P-Link, model Archer A X pięćdziesiąt pięć Pro. Router, który tak naprawdę posiada wszystko, czego oczekiwalibyśmy od takiego domowego routera, ponieważ po pierwsze mamy szybki port WAN dwa i pół gigabita na sekundę, mamy szybkie porty LAN jednogigabitowe. Oczywiście jeżeli chodzi o Wi-Fi, to już tej najnowszej szóstej generacji, prędkości do trzech tysięcy megabitów na sekundę. Jest też wsparcie sieci OneMesh, jest też obsługa technologii O F D M A. Router obsługuje też V P N, no i też jeżeli chodzi o tutaj porty U S B, mamy tutaj U S B trzy zero, dzięki czemu możemy na przykład utworzyć na nim serwer Samba lub też wykorzystać go jako taki dysk sieciowy, więc też myślę, że ważna sprawa. No i cztery mocne anteny z technologią formowania wiązki, dzięki czemu ten zasięg sygnału również powinien być bardzo dobry. O pełnej specyfikacji sobie jeszcze powiemy za chwilę, natomiast teraz zobaczmy ten sam router, jego wykonanie. Jak widzicie, w zestawie oprócz routera mamy prostą instrukcję obsługi, jest też przewód LAN, no i oczywiście zasilacz. Jeżeli chodzi o zasilacz, bo tutaj często pytacie, jest to zasilacz dwanaście woltów jeden i pół ampera, czyli osiemnastowatowy. No i teraz przejdźmy do samego routera. Tak on się prezentuje. Myślę, że tą konstrukcję już widzieliście w przypadku innych modeli routerów od T P-Linka. Czyli mamy tutaj matowe tworzywo, jeżeli chodzi o ten główny korpus, tutaj również od góry. Jedynie wstawka w fortepianowej czerni tutaj ten prostokąt, który nieco zbiera kurz, natomiast konstrukcyjnie całkiem nieźle. Router jest dość ciężki, głównie za sprawą tutaj dużego radiatora, który świetnie wprowadza ciepło z wnętrza urządzenia. No i też dzięki temu świetnemu chłodzeniu mamy lepszą wydajność podzespołów, które są w tym routerze, więc tutaj konstrukcyjnie na pewno na plus. sześć diod L E D na froncie, czyli power, zasięg sieci dwa przecinek cztery gigaherca, pięć gigaherców, podłączenie internetu, podłączenie urządzeń do portów LAN, no i też obecność na przykład tutaj dysku zewnętrznego podłączonego do złącza U S B. Teraz tutaj tylna krawędź, oczywiście cztery anteny. Anteny niestety nie są wymienne, nie są odkręcane, więc tutaj trzeba na nie uważać, żeby sobie ich nie uszkodzić. Z lewej strony mamy przycisk W P S, mamy też przycisk reset, złącze właśnie U S B, port WAN dwa i pół gigabita na sekundę. No i ogólnie cztery porty LAN, cztery porty LAN lub też trzy porty LAN i ten pierwszy port LAN może być też portem WAN, z tym, że będzie to port gigabitowy, więc teoretycznie możemy podłączyć sobie tutaj dwie sieci przewodowe do tego routera. Główny wyłącznik oraz złącze zasilania. Boczne krawędzie są puste, no i od spodu Co ważne, mamy otwory do powieszenia tego routera gdzieś na ścianie. No i też tutaj te nóżki dwie są gumowe, te dwie tylne są zwykłe z tworzywa sztucznego. Tak więc tyle konstrukcyjnie, myślę, że bardzo poprawnie wykonane urządzenie. Teraz sobie przejdziemy do specyfikacji technicznej tego routera. No i teraz zobaczcie, tak jak Wam wspominałem, Wi-Fi już szóstej generacji, bardzo szybki port WAN dwa i pół gigabita na sekundę. Mamy zwiększony zasięg Wi-Fi dzięki czterem wydajnym antenom z technologią formowania wiązki, obsługę OneMesh, obsługę serwera V P N, mamy mocny procesor pięćset dwanaście mega ramu, no i tutaj kanał sto sześćdziesiąt megaherców, czyli zobaczcie, podwójna przepustowość, dzięki czemu tutaj wydajność naszej sieci będzie zdecydowanie lepsza niż w przypadku innych tego typu routerów. tysiąc dwadzieścia cztery Q A M to jest dwadzieścia pięć procent znowu przyspieszenie wydajności tego routera. Obsługa Smart Connect. No i teraz zobaczcie sobie tutaj jeszcze poniżej, to co może Was interesować, technologia O F D M A. cztery razy większa pojemność sieci, dzięki czemu nie ma tutaj tego buforowania, nie ma spowalniania sieci, więc możemy tutaj cieszyć się znacznie większą wydajnością, płynnością działania wszystkich naszych urządzeń. Procesor Qualcomma, bardzo wydajna jednostka. To, co Wam wspominałem, mamy tutaj tą poprawioną wydajność chłodzenia, czyli ten nowy radiator. No i oczywiście zastosowanie tego radiatora też przekłada się na wydajność całego urządzenia. Technologia OneMesh, tutaj możecie sobie tworzyć tą sieć z wykorzystaniem właśnie jakichś dodatkowych urządzeń. Ten router to wspiera. No i mamy jeszcze tą technologię T P-Link Home Shield, czyli zaawansowaną ochronę dla naszych urządzeń, skanowanie sieci, kontrolę rodzicielską, zarządzanie Q O S. Tak więc to wszystko, myślę, jest też bardzo istotne, jeżeli chodzi o ten router. Możemy oczywiście korzystać z tego klienta serwera V P N, skonfigurować sobie takie połączenie, jeżeli korzystacie z połączeń V P N właśnie na routerze i wszystkie urządzenia będą już pracowały właśnie poprzez V P N. O tym porcie U S B trzy zero Wam już wspominałem, możemy sobie tutaj tworzyć serwer Samba, udostępniać sobie po F T P dane z tego dysku pendrive'a podłączonego do routera. Tak więc to wszystko, czego tak naprawdę potrzebujemy od nowoczesnego, wydajnego routera, w routerze Archer A X pięćdziesiąt pięć Pro znajdziemy. Ok, router możecie skonfigurować na dwa sposoby, albo poprzez panel w przeglądarce internetowej, albo za pomocą aplikacji Tether, którą możecie sobie pobrać na wasze urządzenia mobilne. Nie będę Wam tutaj dzisiaj pokazywał samego procesu konfiguracji tego routera, do tego przygotuję Wam oddzielny film, więc jeżeli będziecie zainteresowani, to zapraszam niedługo również na kanał Smart-Test. Natomiast pokażę Wam dzisiaj sam panel do zarządzania routerem oraz pokażę Wam też zarządzanie z pozycji aplikacji mobilnej. To, co mi się podoba w routerach T P-Linka, to fakt, że mamy ten panel całkowicie spolszczony i to jest duże ułatwienie dla osób, które nie mają zbyt dużego doświadczenia, jeżeli chodzi o konfigurację tego typu urządzeń.
Mamy tutaj, jak widzicie, pięć głównych zakładek. Pierwsza to jest taka zakładka mapa sieci, gdzie widzimy nasze połączenie internetowe. Mamy też możliwość zobaczenia sobie, jak nasz router rozsiewa sieci, na przykład sieć bezprzewodową, tutaj w paśmie dwa, cztery i pięć gigaherca. Mamy tutaj podgląd do nazwy tej sieci i też do hasła, jaki jest do tej sieci przypisane. To jest akurat hasło domyślne. Oczywiście należy sobie to zmienić na własne, bardziej bezpieczne hasło. Możemy też z tego miejsca bardzo szybko włączyć i wyłączyć sieć dla gości, również w paśmie zarówno dwa, cztery, jak też pięć gigaherca. Mamy też oddzielną sieć dla internetu rzeczy, który coraz to mocniej wchodzi do naszych domów, więc tutaj mamy możliwość stworzenia takiej odrębnej sieci i włączenia jej zarówno też w paśmie dwa, cztery, jak też pięć gigaherca. Bardzo fajna funkcja. Użycie zasobów, mamy podgląd wykorzystania procesora, pamięci, no i też widzimy, jak jest podłączony internet, że do portu WAN tego dwa i pół gigabita na sekundę. Ok, teraz tutaj jeszcze mamy informację o sieci Mesh. Jeżeli byście mieli jakieś urządzenia sieci Mesh, jakieś wzmacniacze, tworzyli tą sieć, to będziecie mogli sobie tutaj je podglądnąć i zarządzać z tego miejsca. No i na końcu klienci podłączeni aktualnie do tego naszego routera, do naszej sieci. Jak widzicie, dwa urządzenia, mamy też informację o prędkościach przesyłania, wysyłania danych pomiędzy tymi urządzeniami. Teraz druga zakładka, bardzo też ważna oczywiście, internet, konfiguracja naszego internetu. O tym więcej Wam też powiem już w tym odcinku o konfiguracji naszej sieci internetowej. Natomiast tak na szybko zobaczcie, tutaj wybieramy sobie, z którego portu WAN będziemy korzystali, jak będziemy się łączyli z naszym dostawcą internetu, czy też pod dynamicznym I P, tak jak teraz, czy też poprzez pozostałe tutaj protokoły. To wszystko zależy od tego, jak Wasz dostawca dostarcza Wam internet do Waszego domu. Mamy opcję klonowania adresu M A C z Waszego komputera. Możemy też taki adres M A C wpisać sobie ręcznie. To jest przydatne, jeżeli na przykład Wasz dostawca blokuje dostęp po adresach M A C, więc żeby nie trzeba było do niego dzwonić, to możemy to sobie zrobić ręcznie. Trzecia zakładka, zarządzanie siecią bezprzewodową, to jest bardzo ważna zakładka. Tutaj możemy sobie włączyć technologię O F D M A, możemy sobie włączyć T W T i też możemy na przykład włączyć sobie Smart Connect. Domyślnie ta funkcja jest włączona, natomiast ja zazwyczaj wyłączam sobie tą funkcję, ponieważ wolę, jeżeli widoczne są dwie sieci, zarówno w paśmie dwa, cztery i pięć gigaherca i mogę sobie ręcznie je wybierać. Natomiast funkcja oczywiście Smart Connect ukrywa nam jak gdyby te sieci pod jedną nazwą i sam router już zarządza, jakie połączenie będzie dla jakiego urządzenia w jakim paśmie przydzielane.
Jeżeli nie wiecie, jak działa jakaś funkcja, to przy każdej takiej funkcji macie pytajnik i tutaj macie informację odnośnie tego, co dana funkcja oznacza, jakie funkcjonalności dzięki temu możecie uzyskać. Więc to jest bardzo pomocne dla osób, które do tej pory nie miały do czynienia z tego typu urządzeniami. Wyłączmy sobie może tą Smart Connect i teraz, jak widzicie, w tym miejscu możemy sobie zmienić nazwę naszej sieci, nazwać ją sobie dowolnie. Możemy sobie ją zabezpieczyć kluczem W P A. I jak widzicie, jest dostępny W P A trzy, czyli ten najnowszy standard szyfrowania danych, dzięki czemu nasza sieć będzie jeszcze bardziej bezpieczna. W tym miejscu zmieniamy sobie też hasło do naszej sieci. No i podobnie dla sieci pięć gigaherca, tutaj również szyfrowanie hasła, szerokość kanałów. I tutaj mamy możliwość wybrania właśnie tej szerokości sto sześćdziesiąt megaherców, czyli tej podwojonej, więc warto z tego korzystać. I również możemy też zarządzać kanałami. Kolejna zakładka, czyli bezpieczeństwo. I tutaj zauważcie, że jeżeli chodzi o zarządzanie tym bezpieczeństwem, to wszystko odbywa się za pomocą aplikacji Tether, którą sobie musicie pobrać. Tu macie kod Q R do zeskanowania i pobieracie sobie aplikację ze sklepu Google Play lub też App Store. No i tutaj mamy z pozycji właśnie tej aplikacji Tether już analizę sieci, mamy ochronę urządzeń rzeczy, mamy też ochronę przed nieuprawnionym dostępem do naszej sieci, filtr szkodliwych treści, ochronę D D O S, to wszystko właśnie będzie już w tej aplikacji Tether, podobnie jak cała kontrola rodzicielska, ochrona dzieci, zarządzanie tutaj czasem spędzanym w sieci przez danych użytkowników, no i też analiza, optymalizacja całej działania całej sieci, czyli te wszystkie raporty tygodniowe, miesięczne, funkcje Quality Service, skanowanie i kontrolowanie sieci pod względem bezpieczeństwa. Tak więc to wszystko będzie już w aplikacji Tether. No i ostatnia zakładka, ustawienia zaawansowane. Tutaj mamy już bardziej rozbudowane ustawienia odnośnie samej naszej sieci, podgląd stanu sieci, zarządzanie właśnie tymi połączeniami internetowymi. Tutaj już troszkę więcej ustawień, łącznie z ustawieniami N A T. Mamy też kontroler przepływu, mamy tutaj agregację pas, funkcję dupleksu i tak dalej. To już jest dla bardziej zaawansowanych użytkowników. Mamy też oczywiście zarządzanie I P T V, V LAN, serwer D H C P. Tutaj możemy sobie skonfigurować zakresy, przydziały dla poszczególnych urządzeń. Możemy sobie też rezerwować adresy I P dla danych urządzeń. Dynamiczny D N S, mamy też funkcję routing, zarządzanie T P-Link I D, to będzie nam potrzebne do logowania do aplikacji Tether. Tu możemy sobie zmieniać te hasła, zmieniać sobie loginy do tej aplikacji, do tej sieci. Zarządzanie siecią bezprzewodową. I tutaj podobnie jak w tym pierwszym ekranie, który widzieliście, również mamy konfigurację dla pasma dwa cztery, jak też pięć gigaherca.
Konfiguracja sieci dla gości, konfiguracja tej sieci dla internetu rzeczy, harmonogram sieci bezprzewodowej, możemy sobie tworzyć harmonogram, kiedy ma ta sieć działać, w jakich godzinach i tak dalej. Zarządzanie W P S, czyli tym przyciskiem do prostej konfiguracji urządzeń między sobą, ustawienia dodatkowe, no i zarządzanie U S B. Urządzenie U S B podłączone do routera i tutaj możemy sobie skonfigurować właśnie serwer Samba, lokalny F T P lub też F T P z internetu, więc to wszystko możecie sobie ustawić, zabezpieczyć, zahasłować, więc myślę, że tutaj całkiem nieźle zostało to rozwiązane. Funkcja Time Machine, utwórz kopię wszystkich plików z urządzenia M A C na urządzenia pamięci masowej. Tą opcję tutaj też możecie włączyć, skonfigurować, więc jeżeli z tego byście chcieli korzystać, to router na to pozwala. Przekierowanie portów, następnie mamy port triggering, U P N P, D M Z, bezpieczeństwo, tutaj już widzieliście odnośnie tej aplikacji Tether, zarządzanie firewallem, kontrola dostępu, wiązanie adresów I P z adresami M A C urządzeń, A L G, te wszystkie funkcje możecie sobie włączyć, wyłączyć, izolacja urządzenia, klient V P N, możemy go sobie tutaj włączyć, skonfigurować, również serwer V P N, OpenVPN, P P T P i tak dalej. To wszystko jest do ustawienia w tym routerze. Zarządzanie I P v sześć, asystent Smart Life, Alexa i asystent Google, Easy Mesh, zarządzanie naszą siecią Mesh, jeżeli będziecie ją konfigurować z innymi urządzeniami, to tutaj będziecie mieć też kontrolę nad tą siecią, zarządzanie tym wszystkim. No i zakładka system, gdzie mamy aktualizację oprogramowania, oczywiście automatyczne, bezpośrednio z pozycji tutaj tego panelu. Mamy też zapis odczyt ustawień, mamy administrację, gdzie możemy zmienić hasło do urządzenia, odzyskać hasło, zarządzać tutaj sobie lokalnie urządzeniem. Dziennik systemowy, diagnostyka sieci, zmiana czasu, języka, reset urządzenia i zarządzanie diodami, ponieważ te diody na routerze możemy sobie wyłączyć, jeżeli gdzieś macie router w pokoju, gdzie śpicie, żeby wam nie przeszkadzały, więc jest taka opcja. Mogą być też one wyłączone tylko w trybie nocnym, gdzie automatycznie będą się o danej godzinie wyłączały. Tryb pracy może być to oczywiście praca jako router lub też może pracować jako punkt dostępowy Access Point. Tak więc tutaj dwa zastosowania, jeżeli chodzi o to nasze urządzenie. No i teraz sobie przejdźmy do aplikacji Tether. Po zalogowaniu się na to konto Tp-Link I D mamy dostęp do naszego routera. No i jak widzicie, bardzo przejrzyste menu. Widzimy, że urządzenie pracuje poprawnie. Mamy możliwość podglądu stanu sieci, czyli tutaj naszego urządzenia. Możemy też zobaczyć sobie, jakie urządzenia są w tym momencie podłączone do naszego routera i na przykład zarządzać sobie tymi urządzeniami. Jak widzicie, jedno urządzenie jest połączone poprzez pasmo dwa przecinek cztery gigaherca, a drugie poprzez pięć gigaherców.
Jeżeli sobie wejdziemy w takie urządzenie, to możemy przede wszystkim na przykład przydzielić mu limity prędkości. Zobaczcie, na przykład zmniejszyć mu limit prędkości do dziesięciu megabitów na sekundę lub też wpisać własny limit. Limity dla wysyłania i pobierania plików, więc mamy tutaj pełną kontrolę nad urządzeniami podłączonymi do sieci. Możemy też nadawać im priorytety, na przykład wysoki priorytet. Możemy też wyizolować to urządzenie, możemy go zablokować też całkowicie, czyli odłączyć od naszej sieci internetowej, więc mamy pełną kontrolę nad wszystkimi urządzeniami, które będą się z tym routerem łączyły. Raporty, zakładka, tutaj będziemy sobie mogli przeglądać nasze raporty tygodniowe, miesięczne. Mamy też dostęp do kontroli rodzicielskiej, też te raporty z kontroli będziemy sobie przeglądali. No i sieć dla gości, możemy tu sobie ją włączyć, wyłączyć, zarządzać tą siecią z pozycji aplikacji. Druga zakładka, zabezpieczenia. Skanowanie sieci automatycznie, znajduje nam tutaj, czy jakieś ryzyko wystąpiło. Tutaj akurat jest jeden komunikat o ryzyku. Możemy ulepszyć bezpieczeństwo. Szczegóły skanu, tutaj możemy zobaczyć te wykryte zagrożenia, że mamy jakieś słabe hasło do sieci Wi-Fi ustawione w tym routerze, więc to możemy sobie poprawić. Co dalej? Jeżeli chodzi o izolację urządzeń, to możemy też sobie tutaj dodawać takie urządzenia, które chcemy wyizolować w naszej sieci, odłączyć je od sieci. No i też oczywiście mamy tą naszą ochronę internetową. Tutaj jest niestety okres próbny tylko trzydzieści dni, później usługa jest płatna. Podobnie jeżeli chodzi o ochronę przed włamaniami i ochronę dla urządzeń rzeczy. Rodzina. Tutaj możemy sobie przejść do kontroli rodzicielskiej. Mamy tą elastyczną kontrolę czasu. Tutaj te wszystkie informacje możemy sobie przejść. I teraz tworzymy sobie profile na przykład dla dziecka, wiek dziecka, wybieramy sobie awatara, nadajemy sobie tutaj nazwę jakąś naszego profilu. No i tutaj przechodzimy sobie teraz dalej i przydzielamy, jakie to jest urządzenie. I tutaj mamy sobie treści, na przykład dla dorosłych mają być filtrowane, możemy blokować dane witryny, mamy tutaj porę snu, czyli o której godzinie ma tutaj to dane urządzenie być odcięte od naszej sieci, od internetu. Takie profile możemy sobie tworzyć dla poszczególnych tutaj osób w naszym domu, czyli głównie oczywiście dla naszych dzieci. Zakładka więcej, czyli tak, ustawienia Wi-Fi i tutaj zarządzanie zarówno Wi-Fi w paśmie dwa cztery, jak też pięć gigaherca. Raporty, zarządzanie Q O S, czyli tutaj również możemy włączyć Q O S i też zarządzać przepustowością naszej sieci. Co dalej? Czarna lista. Możemy sobie blokować urządzenia, które nie będą miały dostępu do naszej sieci. No i szybka konfiguracja, czyli taka wstępne uruchomienie naszego routera, skonfigurowanie go naszą siecią. Następnie połączenia internetowe. Tutaj możemy oczywiście sobie to wszystko zmieniać ręcznie, możemy sobie to ustawiać.
Sieć dla gości też możemy sobie ją włączyć, skonfigurować z tego miejsca. Zarządzanie siecią dla rzeczy, zarządzanie OneMesh, optymalizacja naszej sieci, diagnostyka sieci, tryb pracy urządzenia, czy właśnie ma pracować jako router, czy jako access point, sterowanie diodami, no i tutaj to zarządzanie i system, czyli te same ustawienia, które znajdziemy w tym panelu, który widzieliście przed chwileczką, jeżeli chodzi o panel przeglądarki. I teraz sobie przejdźmy do testów praktycznych. Porównamy sobie siłę i jakość sygnału routera Archer A X pięćdziesiąt pięć, to jest właśnie ten tutaj router oznaczony jako A siedemdziesiąt cztery C, z routerem, którego ja na co dzień korzystam. Jest to również router T P-Linka, nieco wyższy model Archer A X siedemdziesiąt trzy, z tym że bez wersji Pro. No i teraz widzicie pomiar sygnału w pomieszczeniu, w którym znajdują się oba routery. I tutaj delikatnie lepiej wypada, jak widzicie, Archer A X pięćdziesiąt pięć, ponieważ mamy minus czterdzieści osiem decybeli w porównaniu do minus pięćdziesiąt jeden decybeli, jakie uzyskuje Archer A X siedemdziesiąt trzy. Nieco inaczej wygląda to na drugim slajdzie. W tym momencie mamy pomiar w pomieszczeniu, które jest piętro niżej i pomieszczeniu, które znajduje się po przeciwległej stronie budynku, czyli najbardziej oddalonym od routera w moim domu. I teraz zobaczcie, to jest wynik routera Archer A X pięćdziesiąt pięć. Mamy minus siedemdziesiąt sześć decybeli, natomiast mój router ma minus siedemdziesiąt jeden decybeli. Czyli tutaj delikatnie wychodzi na prowadzenie router A X siedemdziesiąt trzy, natomiast nie są to wartości aż tak duże, żeby któryś z tych routerów tak zdecydowanie się tutaj wyróżniał. Jak to wygląda w paśmie pięć gigaherca, z którego najczęściej będziemy chcieli korzystać? I tutaj zobaczcie, że wyniki są niemal identyczne. Minus siedemdziesiąt osiem decybeli dla mojego routera A X siedemdziesiąt trzy i minus siedemdziesiąt dziewięć decybeli dla routera Archer A X pięćdziesiąt pięć Pro. Oba wyniki można uznać za niemal identyczne, tak więc pod względem jakości siły sygnału router Archer A X pięćdziesiąt pięć nie ustępuje praktycznie routerowi A X siedemdziesiąt trzy. Teraz przejdźmy do kolejnego slajdu, pomiar prędkości przesyłanych danych. No i jak widzicie, w tym pierwszym slajdzie jest to pomiar w pomieszczeniu, w którym znajdują się oba routery. No i pomiar właśnie w tym pomieszczeniu piętro niżej, najdalej oddalonym od routera. Oczywiście prędkości tutaj zdecydowanie już są słabsze przy tak dużej odległości, natomiast jest to cały czas prędkość pozwalająca na komfortowe korzystanie z sieci internetowej.
Oczywiście, jeżeli byście chcieli, żeby te wartości były bardziej zbliżone lub takie same, to router Archer A X pięćdziesiąt pięć Pro pozwala na obsługę sieci OneMesh, czyli możemy dokupić jakieś wzmacniacze OneMesh, które zamontowane po drodze zbudują nam sieć OneMesh, która zapewni nam znacznie większe prędkości nawet na tak dużych odległościach. I jeżeli będziecie zainteresowani, to również taką recenzję systemu OneMesh mogę dla Was przygotować i zamieścić na kanale Smart-Test. I na koniec jeszcze jeden slajd. Tutaj mamy pomiary wydajności sieci za pomocą programu iPerf trzy. I teraz ta pierwsza część to są pomiary prędkości wykonane w ten sposób, że komputer był podłączony do routera przewodowo, natomiast telefon, na którym te pomiary były wykonywane, był połączony z routerem poprzez Wi-Fi. Oba urządzenia oczywiście znajdowały się w tym samym pomieszczeniu. No i tutaj macie podane wyniki tych pomiarów. Natomiast tutaj nieco niżej są to pomiary, gdzie mieliśmy dwa telefony połączone po Wi-Fi z routerem. No i jak widzicie, przy takim połączeniu tutaj te prędkości już nieco spadają. Tak? I na dzisiaj to by było tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję routera Archer A X pięćdziesiąt pięć Pro. Jak widzicie, jest to bardzo ciekawa propozycja do zastosowań domowych lub też dla małych firm. Jeżeli oczywiście potrzebujecie dobry zasięg sieci Wi-Fi, potrzebujecie mieć możliwość szybkiego przesyłania danych, router wyposażony w bardzo szybki port WAN dwa i pół gigabita, obsługę V P N-ów, obsługę sieci OneMesh, obsługę O F D M A. Mamy też możliwość udostępniania dysku w sieci, czyli tworzenia sobie dysku N A S lub też serwera Samba. No i myślę, że jeżeli nie chcecie zbyt dużo inwestować w router, a chcecie mieć sprawdzone, wydajne urządzenie, to Archer A X pięćdziesiąt pięć Pro myślę, że jest jak najbardziej ciekawą propozycją. Z mojej strony na dzisiaj to będzie już tyle. Ja Wam oczywiście jak zwykle dziękuję za uwagę. Jak zwykle proszę Was też o łapki w górę, o subskrypcję kanału, najlepiej z tym dzwoneczkiem. No i cóż, do zobaczenia, do usłyszenia przy okazji kolejnych recenzji na kanale Smart-Test. Cześć!